Analiza indeksów. Witam Państwa, zapraszam na kolejny komentarz wideo. Nic nowego niestety, jeśli chodzi o kierunek trendu na rynku warszawskim. Podaż cały czas dyktuje tutaj warunki gry. Również w Eurolandzie mamy dzisiaj do czynienia z jeszcze silniejszym wzrostem aktywności podaży. W konsekwencji wydarzenia na WIG dwadzieścia rozgrywają się w tej chwili poniżej eksponowanej przeze mnie strefy tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć, strefy wytyczonej, przypomnę, na bazie układu symetrycznego A, B, C i D. Tak więc no, trudno mówić w tej chwili o jakichś pozytywnych wskazaniach. Z zalążkiem, mówiąc w cudzysłowie, takiego pozytywnego wskazania mielibyśmy do czynienia wówczas, gdyby dzisiejsze zamknięcie, a przede wszystkim piątkowe zamknięcie, bo jednak węzeł siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć to średnioterminowa strefa wsparcia, wypadło właśnie ponad wymienionym przedziałem cenowym. Niewykluczone, że ten fakt no, wybudziłby z letargu obóz byków i bylibyśmy świadkami wreszcie jakiegoś silniejszego odreagowania wzrostowego. To są jednak na razie tylko antycypacje, fakty bowiem widać na wykresie. Podaż kreuje wydarzenia nie tylko zresztą na rynku warszawskim, również na czołowych indeksach bazowych. Jakie mogą być konsekwencje? No, przede wszystkim test kolejnej długoterminowej, tak ją możemy nazwać, strefy wsparcia tysiąc sześćset cztery dwadzieścia cztery, liczne zniesienia, projekcje cenowe Fibonacciego, dolna czerwona potencjalnego, linia potencjalnego kanału, linia niebieska, która również przebiega w okolicy wskazanego węzła, bardzo silne wsparcie techniczne, no ale już z, z doświadczenia wiemy, że nie takie węzły cenowe były w ostatnim okresie z łatwością przełamywane. Zobaczymy zatem, jaka będzie tym razem reakcja popytu, czy obóz byków zdoła powstrzymać tutaj falę przeceny i ewentualnie zainicjować ruch odreagowujący. Gdyby taki przebieg zdarzeń wystąpił na giełdzie, giełdzie warszawskiej, w dalszym ciągu obserwowałbym rynek pod kątem węzła tysiąc siedemset siedemdziesiąt do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt. To jest w moim odczuciu istotna zapora podażowa, nawet w ujęciu średnioterminowym, do niedawna ekspono-, eksponowane przeze mnie wsparcie, potem po przełamaniu zamieniło się zgodnie z zasadą zmiany biegunów w zaporę podażową, a teraz łatwo można sprawdzić, posiłkując się historycznie istotnymi punktami zwrotnymi, że dokładnie w tym dwudziestopunktowym korytarzu cenowym wypadają liczne zniesienia wewnętrzne, już skonstruowane na bazie bieżącej bessy na WIG dwadzieścia.
No, ale w pierwszej kolejności, biorąc pod uwagę kierunek dominującego trendu, powinniśmy zwracać uwagę na strefę tysiąc sześćset cztery do tysiąc sześćset dwadzieścia cztery. Kontrakty, no i tutaj niepokojący sygnał w postaci naruszenia strefy tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem, czyli odpowiednika tego węzła na wykresie w skali dziennej na wigu dwadzieścia siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć. <clears throat> Pierwszy pozytywny sygnał to no, wybicie się indeksu ponad właśnie węzeł siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem. No i w tym kontekście zwróciłbym uwagę na pierwszy opór techniczny w ujęciu intradayowym, czyli strefę tysiąc siedemset siedem do tysiąc siedemset dwanaście. W okolicy przebiega również górna linia kanału. Dopiero pokonanie tego właśnie skonstruowanego w ten sposób oporu technicznego wskazywałoby na możliwość wykrystalizowania się na kontraktach nieco silniejszego odreagowania. Na razie niepokojący sygnał, o czym wspominałem przed momentem, w postaci naruszenia wsparcia tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem. Indeks DAX, przypominam, wykres w skali tygodniowej, zbliżamy się do istotnego wsparcia dziewięć tysięcy dwadzieścia pięć do dziewięć tysięcy dwieście siedemnaście, strefa wytyczona między innymi na bazie projekcji układu A, B, C, D, choć właśnie jeśli chodzi o ten układ, to kluczowe znaczenie należałoby w tej chwili przypisać strefie osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt pięć do osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć, bowiem tutaj mamy do czynienia z symetrią, no ale jest to przedział bardzo mocno oddalony od testowanego już w tej chwili niemalże przedziału dziewięć tysięcy dwadzieścia pięć do dziewięć tysięcy dwieście siedemnaście. I S and P podobnie wyglądający, tutaj już eksponowałem znaczenie strefy tysiąc osiemset piętnaście dwadzieścia cztery. Również układ A, B, C, D, dolna linia kanału, liczne zniesienia wewnętrzne wygenerowane na bazie długoterminowego trendu wzrostowego. To wszystko według mnie tworzy potencjalnie istotny przedział cenowy, gdzie popyt powinien się uaktywnić. Jeśli nie zobaczymy tutaj reakcji byków, pojawi się relatywnie silny średnioterminowy sygnał słabości. Dziękuję bardzo.